Czy Jacob jest pro playerem? Ale zanim przejdziemy do dalszej części shortsa, zasubskrybuj ten kanał razem z dzwoneczkiem, żeby nie pominął was żaden następny film. Wbijajcie także na nasze Instagramy, bo właśnie tam będą się pojawiały informacje o każdym nowym konkursie lub filmie. A jeżeli chcesz dostać darmowego skina ze sklepu, to zasubskrybuj, daj lajka i napisz w komentarzu swój nick, który masz w grze. Ale żeby się dowiedzieć, czy Jacob jest pro playerem, cofnijmy się do 2019 roku, bo tam właśnie wszystko się zaczęło. Wtedy Jacob brał udział w bardzo prestiżowym turnieju, jakim był Fortnite World Cup Pro AM. Jego wynik był naprawdę imponujący, a osiągnięcie czwartego miejsca w takim wydarzeniu to dowód na to, że jego umiejętności jako gracza były na bardzo wysokim poziomie. Rywalizował z czołówką światowego e-sportu i wyszedł z tego starcia obronną ręką. Jednak pro player to osoba, której główną działalnością jest rywalizacja w turniejach i która jest związana z profesjonalną drużyną e-sportową. Chociaż Jacob pokazał, że potrafi rywalizować na tym poziomie, jego kariera potoczyła się w nieco innym kierunku. Zamiast skupić się wyłącznie na turniejach, Jacob zaczął coraz bardziej interesować się tworzeniem treści na YouTube i streamingiem. To właśnie tam zbudował swoją ogromną społeczność i to jest obecnie jego główna działalność. A więc nie możemy nazwać go pro playerem. A jeżeli chcesz skina, to subskrybuj kanał oraz zaobserwuj nas na Instagramie, do którego link macie w opisie kanału. Napisz też w komentarzu swoją nazwę w Fortnite.